W punkt. Zaprasza Agnieszka Obszańska i Muzeum Warszawy.
To jest bardzo ciekawa przestrzeń, w której jesteśmy teraz. Ja nigdy chyba tutaj nie siedziałam dłużej niż dwie minuty, więc to jest miłe, że tu jesteśmy.
Ja się cieszę przede wszystkim z naszego spotkania. To może od razu zdradzimy. Nie jestem tutaj sama. Cześć.
Cześć, nazywam się Wiktoria Jędroszkowiak i jestem Wiktorią, która robi różne rzeczy i robi rzeczy dla klimatu głównie, ale w sumie dla sprawiedliwości klimatycznej, bo to jest jakiś taki termin, z którym chyba najbardziej się identyfikuję. A jesteśmy przy placu Defilad.
Wybrałaś to miejsce z premedytacją. Zaraz będziemy sobie o tym, dlaczego wybrałaś to miejsce, rozmawiać. Ale czy ty wiesz, że ten plac ma dwadzieścia hektarów?
dwadzieścia cztery chyba nawet, dzisiaj to sprawdzałam.
Wyobrażasz sobie, co można by było na tym placu zrobić?
No właśnie, najfajniejsze jest to, że to jest jedyne miejsce w Polsce, w którym można zgromadzić w jednym momencie milion osób i właśnie chyba dlatego je wybrałam. I to jest długa droga, żeby dotrzeć, dlaczego to jest ważne, ale no to jest ogromna przestrzeń i ja mam różne pomysły na to, dlaczego, czy takie wątpliwości co do tego, jak ona jest wykorzystywana, a jak mogłaby być wykorzystywana, czy powinna być wykorzystywana.
Wróćmy do ciebie. Wiktoria, ty jesteś osobą, która jest kojarzona chyba najbardziej z młodzieżowym strajkiem klimatycznym. A jakbyś miała powiedzieć o sobie coś poza tą aktywistyczną sferą? Wiktoria Jędroszkowiak to?
To jest trudne. Czy ja muszę odpowiedzieć jednym zdaniem, czy...
Nie, to jest moment, kiedy możesz tworzyć wiele zdań współrzędnie złożonych.
To jest trudne dlatego, że ja mam wrażenie, że jak zaczyna się działać dla jakiejś sprawy i poświęca się jej całe życie, to cię tak trochę zjada, no nie? W sensie z jednej strony aktywizm jest rzeczą, czy jest działaniem, które na maksa dużo mi daje i czuję dużo sprawczości dzięki temu, więc czuję, że rzeczy, które są dla mnie ważne, się dzieją, to jest najważniejsze. Ale z drugiej strony jest tak, że właśnie gubi się tą swoją tożsamość, taką tożsamość pozaaktywistyczną, więc chyba nie umiem tego oddzielić.
Czyli Wiktoria Jędroszkowiak, aktywistka związana z młodzieżowym strajkiem klimatycznym, studentka, świeżo upieczona warszawianka?
Bardzo świeżo, bo ja tutaj mieszkam pół roku z małym marginesem błędu i w ogóle z Warszawą mam tak, że bardzo się jej uczę. I ja tutaj bardzo dużo bywałam też z racji jakiejś swojej działalności wcześniejszej, ale to były takie przyjazdy na weekendy albo na trzy cztery dni, żeby konkretnie coś robić. Ale właśnie to miejsce, w którym jesteśmy, jest miejscem, no, od którego zawsze zaczynałam, bo przyjeżdżałam tutaj zawsze pociągiem z Poznania, z którego jestem i w którym mieszkałam ostatnie dziewiętnaście lat swojego życia. I te pół roku, ponad dziewiętnaście lat to właśnie Warszawa. I to jest miejsce, które zawsze mijałam i zawsze musiałam przez nie przejść i zawsze zastanawiałam się, jak to jest, że to jest tak ogromna przestrzeń, a po prostu Poznań, w którym mieszkałam, jest niesamowicie zbity w sobie i wszędzie jest blisko, a tutaj po prostu wszystko jest tak daleko od siebie. Więc to też drugi powód, dla którego wybrałam to miejsce.
Ale pierwszy to jednak taki potencjał, jeżeli chodzi o możliwość zebrania się. Widzisz tutaj taki potencjał, idziesz sobie na przykład, patrzysz sobie, kurczę, jakby zebrało się tutaj nas, ile sobie marzysz milionów ludzi?
No myślę, że, że chociaż milion byłby czymś świetnym, bo ostatnio mieliśmy protesty w zeszłym roku w Polsce, które w Warszawie zahaczało dwieście pięćdziesiąt tysięcy osób i wciąż było ogromne, w sensie były takie No największe myślę, że w tej Polsce po osiemdziesiątym dziewiątym roku, więc myślę, że milion to jest już jakaś taka utopijna wizja, ale, ale piękna i taka, która faktycznie mogłaby dużo zmienić w naszym, w naszym kraju.
Młodzieżowy Strajk Klimatyczny to jest chyba można powiedzieć, że społeczność, która zgromadziła na ulicach chyba największą ilość młodych ludzi. Ja nie powiem od kilku lat, od kilkunastu, ale może nawet od kilkudziesięciu. To jest takie miejsce, w którym czujesz, że masz coś do zrobienia?
Tak i nie, bo z Młodzieżowym Strajkiem Klimatycznym jest tak, że ja bardzo wierzę w to, że w ogóle ruchy społeczne, czym jest Młodzieżowy Strajk Klimatyczny, mają swój początek i mają swój koniec. I że w nich najważniejsze jest to właśnie, że mają ten punkt startowy, który jest takim punktem zapalnym i takim wyrazem mamy dość i wychodzimy na, na ulicę właśnie, czy, czy strajkujemy od szkoły, tak jak my to robiłyśmy i wciąż to się dzieje, ale mają też koniec i on jest na maksa ważny, dlatego że ja mam wrażenie, że Młodzieżowy Strajk Klimatyczny bardzo dużo rzeczy przesunął w debacie o klimacie chociażby, ale też w różnych innych debatach i dużo przesunął w ogóle w głowie młodych osób, które zrozumiały, że mają możliwość wyjścia na ulicę, faktycznie mają możliwość tego, żeby głos został usłyszany czy, czy jakkolwiek wyrażony, ale to nie trwa wiecznie i to dobrze, że to nie trwa wiecznie i mam nadzieję, że te osoby, które działają i działały w Młodzieżowym Strajku Klimatycznym, będą się przeistaczać w aktywistów, którzy nie będą czuli tylko i wyłącznie tego miejsca. Dlatego też ja, ja mam tak, że bardzo nie lubię o sobie mówić, że jestem aktywistką M S K, bo na maksa tego nie czuję. W sensie to był jakiś taki moment w moim życiu, kiedy bardzo dużo o tym mówiłam i czułam, że Młodzieżowy Strajk Klimatyczny to jest tylko to jedyne i właściwe miejsce. A teraz czuję, że to nie jest o tym i że taka tożsamość przywiązania do miejsca jest ważna, ale to szukanie osób w ruchach, w organizacjach, w inicjatywach, które mają podobnie jak ty, mają podobny pomysł na lepszy świat, no bo to przecież o lepszy świat walczymy, a nie o klimat, bo, bo tak, to chodzi o to, żeby ten świat był, był lepszy, sprawiedliwszy dla nas wszystkich. I właśnie ja lubię zbierać te osoby wokół siebie i czuć, że ja też jestem gdzieś tam wokół nich i robić rzeczy razem, nie w, właśnie w kolejnach Młodzieżowego Strajku Klimatycznego, czy w kolejnach konkretnej organizacji, ale w, gdzieś tam pomiędzy. I myślę, że to jest super i takie interdyscyplinarne, w sensie poruszające wiele możliwości i też wiele takich sposobów działania, których często na przykład w M S K nie można realizować.
Mówisz o lepszym świecie, to ja od razu cię zapytam, co cię w tym świecie najbardziej wkurzyło?
Chyba e, najbardziej wkurzyło mnie to, że zrozumiałam, że jest niesamowicie wiele rzeczy w moim życiu, ale też e, w życiach innych ludzi. Często one są o wiele gorsze i są o wiele bardziej takie złożone, no nie? Które sprowadzają się do tego samego, tego, że świat, w którym żyjemy, jest skrojony pod bardzo małą grupę ludzi, czyli pod białych, cis-heteronormatywnych mężczyzn i tylko i wyłącznie pod nich. I że te wszystkie rzeczy, system, w którym żyjemy, on układa nasze życie w taki sposób, żebyśmy my działali, pracowały, żebyśmy wszystko, co robimy, żeby było skrojone pod świat, który ktoś zaprojektował sobie za nas. I dla mnie to jest niedopuszczalne. W sensie ja jak zrozumiałam, że tak jest, to miałam, poczułam taką na maksa ogromną niezgodę i zrozumiałam, że to nie powinno tak być. W sensie to nie powinno być tak, że ktoś, kogo nie znam, kto nic o mnie nie wie, kto pewnie nie żyje nawet w, w miejscu, z którego ja pochodzę i tak dalej, decyduje o tym, jak ma wyglądać moje życie. I jak zrozumiałam, że ja i tak jestem super uprzywilejowaną osobą i jest ogrom osób, które mają po prostu o wiele gorzej i żyją w tych kolejnach systemu, są nie, nie tak wrzucone, to poczułam taką ogromną niezgodę na to i, i zrozumiałam, że trzeba to kruszyć i trzeba kruszyć dziadocen. <laughs> Bardzo lubię to, to pojęcie. To jest takie pojęcie, które definiuje właśnie tą epokę, w której żyjemy, czyli epokę, w której wszystko jest skrojone pod dziadersów i tutaj nie chodzi, nie chodzi tylko o mężczyzn, bo też mamy przecież kobiety i osoby, które są strażniczkami tego wszystkiego, są strażniczkami patriarchatu, strażniczkami kapitalizmu i tak dalej. Ale no to wszystko jest pod tych, pod tych facetów, którzy często na maksa nie kumają tego, o co nam chodzi i jakie są nasze przyziemne problemy, a w Polsce tych problemów jest masa i one oczywiście możemy mówić o kryzysie klimatycznym jako e, największym zagrożeniu dla ludzkości, ja uważam je za takie, ale jest ogrom rzeczy, które są o naszej codzienności i które przede wszystkim napędzają ten kryzys klimatyczny, ale napędzają też wszystkie inne kryzysy, z którymi ten kryzys klimatyczny będzie się splatał, no i będzie powodował, że nasz świat nie zachowa takiego ładu społecznego, w którym żyjemy teraz, chociaż ja wciąż uważam, że ten ład społeczny, w którym żyjemy teraz, nie jest spoko. A sytuacja kryzysu klimatycznego i ta energia, która jest w ludziach, czy w tych młodych ludziach, jest dobrym pretekstem i dobrą sytuacją do tego, żeby wskazywać na, na błędy tego systemu i żeby go zmieniać.
Mówisz dużo o zmianach. Skąd się bierze taka świadomość u licealistki, bo chyba zaczęłaś taką pracę ze sobą, myślową przede wszystkim, w liceum, a może nawet w podstawówce. Skąd to ci się wzięło? Z domu, z tego, co na przykład opowiadali rodzice, ze stylu życia pewnego, z, ze szkoły, czy kompletnie jeszcze z innego miejsca, o którym ja ani żadne z nas, które teraz słucha, nie ma pojęcia?
Ja e, myślę, że w swoim dość krótkim życiu miałam splot bardzo dobrych wydarzeń, e, które doprowadziły do tego, że teraz jestem taką osobą, jaką jestem i, i właśnie, nie wiem, mogę mieć rozkminę na temat tego, czy system, w którym żyjemy, jest sprawiedliwy, czy nie i mówić, że nie i dlaczego. Bo y, ja zupełnie nie, nie wyniosłam tych rzeczy z domu i jest tak, że ja będąc w takim bardzo młodym wieku, w sensie mając dwanaście trzynaście lat, po prostu trochę przez przypadek trafiałam do różnych instytucji kultury, które robiły szeroko pojęte wolontaryjne rzeczy. I jestem z Poznania i to jest takie miasto, które pod względem kulturowym właśnie jest moim zdaniem odważne, w sensie jak na warunki polskie zawsze tamte rzeczy, które można było na przykład oglądać w, w poznańskich teatrach, były bardzo odważne i takie wykraczające poza to, co ja widziałam jako normalne w moim życiu, w sensie w mojej szkole, w mojej rodzinie i tak dalej. I bardzo szybko trafiłam do dobrych ludzi z okolicy właśnie Festiwalu Malta, czy z okolicy Rozbratu i to są osoby, które bardzo mnie ukształtowały i to, co było w nich fantastyczne, to to, że one dawały mi takie wskazówki i pokazywały mi różne kierunki, a nie mówiły mi, jak mam myśleć i myślę, że dzięki temu też często to, co myślę, jest zupełnie inne od tego, jakie oni prezentują postawy i, i jakie oni mają przekonania, ale jest takie bardzo moje i wynika z takiej potrzeby dowiadywania się rzeczy. No a potem już przyszło to, że to jest po prostu zaraźliwe i takie, że jak zacznie działać się w ogóle społecznie, to trudno przestać, bo widzi się, jak dużo jest tych problemów i też czując swój właśnie przywilej, o którym też wspomniałam, trochę trudno się od tego oddzielić i trudno powiedzieć, dobra, to od poniedziałku tego nie robię, nie da się po prostu. No i to tak trwa już sobie trochę lat i w pewnym momencie ta ścieżka w Poznaniu z mojej perspektywy się wyczerpała. Wiedziałam, że chcę skupić się na, na działaniu dla klimatu i działaniu dla sprawiedliwości klimatycznej i sprawiedliwości społecznej tym samym. Więc znowu kolejny splot wydarzeń sprawił, że znalazłam się w Warszawie w zeszłym roku. Byłam tu przez trzy miesiące, po czym uznałam bardzo spontanicznie, że przeprowadzam się, przeprowadzam się od lutego, studiując w Poznaniu jeszcze wtedy. No i to się wydarzyło. Dlatego tu jestem i, i teraz poświęcam cały swój czas na to, żeby faktycznie robić jakieś rzeczy, ale też bardzo dużo o tym myśleć i podważać to, co myślę, <laughs> a nie prowadzić takie życie, jakie zazwyczaj prowadzą dwudziesto-dziewiętnastolatki, czyli, czyli studiować i mieć trochę wolnego czasu, bo też w tym systemie, w którym żyjemy, tego wolnego czasu tak naprawdę nie ma.
Ale ładnie to powiedziałaś. Mam czas tutaj myśleć, ale też podważać to, co myślę.
No tak, tak, ja też mam tak, że ja wciąż bardzo się kształtuję, no nie? I to jest taki czas w moim życiu, który jest wciąż bardzo formujący. I właśnie ja w zeszłym roku, jak, jak przeprowadziłam się do Warszawy, to poznałam kilka osób, z którymi miałam tak, że oni mówili jakieś rzeczy i miałam, mam tak dokładnie samo i zupełnie nie wiedziałam, że ludzie tak mają. I jak mówiłam to wcześniej osobom, z którymi też jakoś współdziałałam, na przykład właśnie w M S K w Poznaniu, jak mówiłam jakieś rzeczy, to często słyszałam, że tak nie jest. W sensie nie, to nie jest tak, że kapitalizm jest odpowiedzialny za kryzys klimatyczny. Przykład. I potem rozmawiałam z osobami tutaj, one mówiły te rzeczy, które ja chciałam usłyszeć i dla mnie to w pierwszym momencie było takie wow, czyli to nie jest tak, że ja po prostu jestem nie z tego świata i wymyślam rzeczy, tylko że faktycznie tak jest i są osoby, które też tak mają i razem z nimi mogę to myślenie gdzieś tam pogłębiać, ale też właśnie podważać i dowiadywać się nowych rzeczy.
Ja mam wrażenie, że taka rozmowa na przykład z tobą to jest bardzo duża szansa trafienia do bardzo różnych ludzi, z bardzo różnych tkanek społecznych, w bardzo różnych miejscach, mam nadzieję także. Dla mnie na przykład młodzieżowy strajk klimatyczny jest totalnym ewenementem. Trzymając się tej rozmowy o klimacie, ty masz takie wrażenie, że trzeba mocniejszych ruchów, w sensie głośniejszego krzyku, żeby przypominać i mówić, bo przecież na dobrą sprawę te klimatyczne zmiany to nie jest kwestia ostatnich trzech, czterech, pięciu, sześciu, siedmiu lat, tylko trwa to o wiele dłużej. Co się stało, że akurat w tym momencie pomyślałaś dość?
No myślę, że stało się to, że Jednocześnie bardzo wiele innych osób też pomyślało, że dość i że pojawiła się Greta Thunberg, która przede wszystkim oprócz tego, że była osobą, która zmobilizowała no po prostu masę ludzi na całym świecie i wydaje mi się, że to jest chyba jedyny taki masowy ruch nastolatków czy, czy młodych osób w dwudziestym pierwszym wieku, który no, strajkował na każdym kontynencie, co jest w ogóle jakimś kosmosem dla mnie, w sensie to jest niewyobrażalne, ile to jest osób tak naprawdę i ile osób może powiedzieć na świecie brałam udział, czy brałem udział w młodzieżowym strajku klimatycznym, ale też ona była takim kanałem komunikacji, który sprawił, że właśnie to okrągłe słowo klimat, które jest tak naprawdę o fizyce atmosfery, stał się moim problemem osoby, która chodzi do poznańskiego liceum i która na maksa zaczyna martwić się o swoją przyszłość, ale też o wiele różnych rzeczy, które są dookoła i o które martwiłam się wcześniej. Dlatego, że ja też jestem bliska takiemu stwierdzeniu, że kryzys klimatyczny nie jest właśnie tylko o fizyce atmosfery i nie jest o tym, jakie, jakie zmiany zadzieją się w biosferze i tak dalej, tylko jest o tym, jakimi jesteśmy ludźmi i o tym, jak bardzo on wpłynie na sytuację innych osób. A wracając do tego, co mówiłam na początku, czyli o tym, kto czerpie z tego systemu, w którym żyjemy, to te osoby są odpowiedzialne za ten kryzys i one sprawią, że, że kryzys klimatyczny będzie napędzał inne kryzysy, jak właśnie kryzys nierówności, kryzys praw kobiet, kryzys praw osób L G B T plus i tak dalej.
Kryzys uchodźczy na przykład.
Kryzys uchodźczy. Ja bardzo lubię stwierdzenie kryzys gościnności, bo wydaje mi się, że to, co teraz na przykład dzieje się w Polsce, to jest, to jest nasz kryzys naszego podejścia do drugiego człowieka i braku tak bardzo lubianego słowa przez prawicę, jakim jest miłosierdzie. Więc te wszystkie kryzysy będą zaogniane i ucierpią na tym osoby, które są nieuprzywilejowane, czyli z jednej strony właśnie w Polsce te osoby, o których wspomniałam, ale też osoby, które żyją w państwach, które historycznie nie przyczyniły się do kryzysu klimatycznego. A ja jestem z miejsca na świecie, które bardzo się do tego przyczyniło, które wciąż się przyczynia, w którym jest elektrownia, która emituje najwięcej dwutlenku węgla w Europie, czyli, czyli elektrownia Bełchatów. No i moim takim moralnym obowiązkiem jest sprawienie, żeby jak najwięcej węgla na przykład zostało w ziemi. Czy to, żeby zrobić wszystko i robić rzeczy, które są niewyobrażalne, żeby powstrzymać katastrofę klimatyczną. A rzeczy niewyobrażalne nie można ich robić w pojedynkę, tylko trzeba je robić z innymi ludźmi.
Skąd u ciebie, u was wzięła się ta świadomość? Przecież równie dobrze moglibyście sobie, czy mogłabyś sobie pomyśleć, to mnie nie dotyczy. Siedzimy sobie teraz na placu Defilad. Poza tym, że wieje, co od czasu do czasu tutaj słychać, no to poza tym jest bardzo przyjemnie tak, miło. Skąd się wzięło u ciebie takie myślenie, u was takie myślenie, kurczę, coś tu jest nie tak?
Ja chyba nigdy nie czułam tego komfortu po prostu, bo ja właśnie przez to, że, że już od jakichś wczesnych lat życia miałam okazję rozmawiać z osobami, które bardzo mocno mi pokazywały różne błędy czy takie sytuacje, które są sytuacjami zagrożenia po prostu, to wiedziałam, że to nie jest spoko i to zarówno chodzi o takie rzeczy jak bycie dziewczyną i jak się jest dziewczyną, to doświadcza się dużo różnych rzeczy, które nie są spoko, w sensie w szkole, czy po prostu gdzieś tam potem w kontakcie z rówieśnikami albo właśnie ze starszymi ode mnie osobami, ale też w kontekście Tego, że na przykład wszystko, co robię w życiu, powinno sprowadzać się do pracy, wcześniej powinno sprowadzać się do szkoły, do tego, jakie mam oceny, a później do tego, ile zarabiam i tak naprawdę nie żyjemy, tylko pracujemy. I to są jakieś rzeczy, które bardzo w ogóle zgrywają się z mówieniem o kryzysie klimatycznym, zgrywają się z mówieniem o antropocenie, zgrywają się z mówieniem o tym, dlaczego kapitalizm dwudziestego pierwszego wieku nie jest spoko i tak dalej. Więc myślę, że ta świadomość przyszła z takich prozaicznych, codziennych rzeczy, z tego, że żyjemy w kraju, w którym trudno nam o mieszkanie, w sensie trudno znaleźć mieszkanie, które odpowiada na nasze potrzeby, co też bardzo ja zrozumiałam w czasie pandemii, że, że to jest super ważne, tutaj mieszkam jeszcze z rodzicami, więc to jest super ważne, że mam kawałek trawy i własny pokój i że jest na maks dużo osób w Polsce, które tak nie ma. Więc myślę, że takie poczucie solidarności z tymi, którzy nie są na tyle uprzywilejowani jak ja i też obecność ich gdzieś tam wokół sprawiła, że no nie godzę się na to i właśnie to jest taka niezgoda na, na to, jak jest. I jak czuję się tą niezgodę, to można zrobić dwie rzeczy, albo właśnie to olać, co jest zrozumiałe i żyć komfortowym życiem, albo zrobić wszystko, żeby to zmienić. I ja uważam, że tak etycznie to ważne jest to drugie, więc staram się robić wszystko, żeby to zmienić.
Myślę sobie też w tym kontekście zawsze o systemie. Myślę sobie na przykład o szkole. Ty masz poczucie, że na poziomie edukacji dzieją się dobre rzeczy, chociażby w kwestii komunikowania o zagrożeniach przeróżnych klimatycznych.
Myślę, że nie i też znowu ten system edukacji jest skrojony pod to, żebyśmy wszyscy odgrywali funkcje, które nam ten system daje. To bardzo teraz widać na przykład, gdy żyjemy w państwie, w którym minister edukacji mówi rzeczy o cnotach niewieścich. On powiedział jedno zdanie, które łączy ze sobą ideologię L G B T, łączy ze sobą ideologię neomarksistowską i kończy na tym, że tak naprawdę osoby L G B T to są te same osoby, które niecałe sto lat temu zabijały powstańców warszawskich, co jest w ogóle jakąś ogromnym takim zarządzaniem strachem ludzi, w sensie sprawianiem, że ludzie słysząc te zdania po prostu czują ogromny strach, więc robią wszystko, żeby znaleźć e, takiego mocnego lidera, który nas obroni. Obroni nas przed uchodźcami, uchodźczyniami, obroni nas przed naszymi własnymi dziećmi, czyli osobami L G B T, ochroni nas przed tymi kobietami, które wychodziły na strajki kobiet i tak dalej. Więc ja, ja nie wierzę w ten system edukacji i wiem, że też to nie jest kwestia, nie wiem, ministra Czarnka, czy to nie jest kwestia PiSu. To jest kwestia tego, że mu przez te ostatnie trzydzieści lat polskiej, w cudzysłowie, wolności bardzo ugruntowano to, żeby mógł te rzeczy teraz mówić, żeby mógł te rzeczy robić, żeby one były w mainstreamie i żeby były społecznie akceptowane tak naprawdę, no bo wciąż jestem ministrem. I tutaj możemy wrócić do tego miejsca, bo myślę, że to jest dobre, żeby to pokazać, że moim zdaniem na przykład ten plac Defilad jest takim miejscem, który jest soczewką tego, co się zadziało w polskim społeczeństwie, czyli po obaleniu komunizmu, jak to zwykło się mawiać, powstało tutaj po prostu targowisko, które było takim idealnym przedstawieniem tego, co wtedy się działo, czyli takiego dzikiego wrzucenia się w system, w którym nie bardzo wiemy, jak się odnaleźć, no bo zupełnie innych rzeczy nas nauczono, a potem stworzenie z tego miejsca parkingu i zastanawianie się, jak je zagospodarować, gdzie tak naprawdę to jest miejsce, które jest takim bezpiecznikiem obywateli i obywatelek, że w sytuacji, w której już mamy dość, wychodzimy na ulicę i to właśnie tutaj możemy się zgromadzić To właśnie tutaj możemy zaprezentować ten bunt, a w takich państwach, które nie są zachodnimi państwami, ale też ta demokracja gdzieś tam jest i faktycznie ludzie raz po raz wychodzą na ulicę, to faktycznie my wychodzimy na ulicę tylko wtedy, kiedy już jest naprawdę fatalnie. To miejsce dlatego wydaje mi się na maksa ważne, że jest tym, jest tym bezpiecznikiem i mógłby nim być. Dlatego ja też jestem bliska temu, że najfajniej, gdyby nic nie było tutaj budowane. I właśnie jeszcze wracając do Młodzieżowego Strajku Klimatycznego, to jest taki ruch, który bardzo inspirował się Occupy Wall Street, czyli ruchem w Stanach Zjednoczonych. I Occupy Wall Street miało ogromny problem z pokazywaniem swojego sprzeciwu, dlatego że właśnie miejsca, w których to robili, to były często schody przed budynkami, to były parki. Tam nie było takiego momentu, w którym wszyscy protestujący mogą być na równi ze sobą i można pokazać ogrom tych protestów, w których można pokazać to, jak wiele ludzi tam jest i że te osoby stoją na równi ze sobą i razem protestują, razem wznoszą coś pod wspólnym sztandarem, jednocześnie będąc bardzo różnymi osobami, czyli tacy zjednoczeni w różnorodności. A właśnie na Occupy Wall Street było tak, że te osoby gdzieś były pochowane i często ten wydźwięk tego nie, nie mógł się wydarzyć. A tutaj jak najbardziej mogłoby się to wydarzyć i zresztą wydarzało się, w sensie jest ogrom manifestacji, które zakończyły się czy zaczynały się w tym miejscu. No i myślę, że to pokazuje jakąś taką ogromną siłę i po prostu jest taką przestrzenią dla nas, żeby ten system modyfikować.
Skoro jesteśmy przy przestrzeni, to jakbyś pomyślała o tym, jak można poszerzyć przestrzeń tych, którzy no właściwie myślą sobie, ale w czym tak naprawdę problem, to co byś im, a może nam powiedziała?
Ja bardzo lubię też, też takie porównanie, które pokazuje to, że Ziemia jest tak eksploatowana, jak eksploatowane są kobiety. I to też, jak usłyszałam to zdanie z dwa lata temu, to to bardzo otworzyło mi oczy, że faktycznie to tak jest, że traktujemy planetę, na której żyjemy, jako poddaną nam i często tak też traktuje się, się właśnie kobiety, jako osoby, które mają konkretną funkcję, jednocześnie nie czując, że są jakieś ograniczone zasoby tych osób i są ograniczone zasoby ziemskie. Więc myślę, że warto szukać takich właśnie porównań, które pokazują nam, że te ogromne rzeczy na takim poziomie właśnie mówienia o systemie, który jest czymś, co trudno zidentyfikować, trudno określić. Więc warto szukać takich małych rzeczy, które są tego soczewką. Tak jak plac Defilad może być tego soczewką, może być soczewką tego, że naród ma możliwość, czy, czy ludzie mają po prostu możliwość pokazywania swojego buntu, to tak też to, w jaki sposób chociażby mieszkamy, czy w jaki sposób pracujemy, jest też soczewką tego, w jaki sposób układa się nasze życie. I na przykład ja bardzo ostatnio lubię tą kategorię pracy i rozmawianie o tym, czy to jest na pewno normalne, że jest ogrom osób w Polsce, które nie mają żadnych oszczędności, żyją na ich zdaniem okej poziomie, który sprowadza się do tego, że mają pieniądze na, na jedzenie, na wakacje raz w roku i tak dalej, które jakby mają takie poczucie zachowanego komfortu, pracują pięć dni w tygodniu, to i tak jest już dobrze, jeśli tak pracują, po wiele, wiele godzin i ich życie tak naprawdę sprowadza się do tej pracy i nie ma tam przestrzeni na budowanie więzi, które są po prostu nieprzymuszonymi więziami, tylko są więziami, wiecie, przyjaźni i takiego poczucia wzajemnego szacunku i chęci robienia czegoś wspólnie. Nie ma czasu właśnie na tworzenie takich szerszych wspólnot, nie ma czasu na aktywność obywatelską. W ogóle ta praca, ja mam wrażenie, że jest idealną rzeczą, którą mogą nam zrobić osoby, żeby zamknąć nam usta, czyli wpakować nas do pracy i sprawić, że nie mamy czasu, żeby zastanowić się tak naprawdę nad tym, w jaki sposób żyjemy, w jaki sposób jemy, w jaki sposób się ubieramy i tak dalej, w jaki sposób się poruszamy do pracy, co jest znowu bardzo bliskie kryzysowi klimatycznemu, a to często wmawia się, że jest naszą winą, no nie? A to przecież to, w jaki sposób żyjemy, nie jest naszą indywidualną sprawą, tylko jesteśmy częścią czegoś większego. Trudno oczekiwać od osób, które żyją w Polsce, żeby, nie wiem, nie ubierały się w sieciówkach. To nie jest nasza odpowiedzialność i myślę, że warto szukać tych małych przedstawień naszego szerokiego słowa, którym jest system.
Jak tak cię słucham, to od razu myślę sobie, pracujesz jeszcze dzisiaj, bo ja chyba już nie popracuję.
<laughs> Właśnie to jest najgorsze jest to, że ja staram się dużo czytać i słuchać o postwzroście, o ekonomiach ekologicznych, o tym, jak sprawić, żeby świat był o ludziach i o społeczeństwie i o współżyciu z przyrodą i też byciu częścią tej przyrody, czuciu się częścią tej przyrody, bo, bo nią jesteśmy. A gdy przychodzi co do czego, to przez to, że staram się zajmować właśnie tymi aktywistycznymi rzeczami i zmienieniem świata, to jest na maks dużo pracy <laughs> i wtedy trudno znaleźć te granice. No ale wtedy wiem, że kapitalizm mi to zrobił <laughs> i to nie moja wina, więc staram się, staram się to robić, ale to jest bardzo trudne, żeby faktycznie wprowadzać to w życie.
A propos życia i życia twojego nowego w sumie w Warszawie, masz już jakieś swoje miejsca?
Trochę tak, ale to jest bardzo ciekawe, bo ja od kilku miesięcy staram się jeździć głównie rowerem po tym mieście i mam tak, że jest trochę takich miejsc w Warszawie, które już bardzo dobrze znam. To są okolice, gdzie mieszkam, są okolice, gdzie pracuję, to jest oczywiście też centrum i te miejsca tak powoli mi się zlepiają. W sensie mam takie puzzle, które powoli układam i mam wrażenie, że po prostu czuję się trochę jak w G T A, gdzie odkrywam jakąś nową część miasta i ona mi się zlepia w całość i to jest bardzo miłe i właśnie wycieczki rowerowe temu sprzyjają, żeby czasami pojechać jakąś inną drogą do biura i znaleźć coś nowego po drodze i to jest bardzo ciekawe, że to miasto tak naprawdę się buduje na moich oczach.
Miejsce, w którym teraz jesteśmy, to także miejsce, w którym zadam ci bardzo łatwe pytanie. Pytanie, które zadaję każdemu. Gdybyś miała Muzeum Warszawy przekazać jedną rzecz, z którą czujesz się bardzo mocno związana albo o której myślisz, to co by to było?
O rany. Ja chyba, jak teraz o tym myślę, to przekazałabym chyba gazetę strajkową, stworzoną przez Archiwum Protestów Publicznych z tekstami właśnie osób Młodzieżowego Strajku Klimatycznego, bo są tam piękne zdjęcia. W ogóle gazeta strajkowa jest czymś super, bo jest taką gazetą, która ma formę takiej starej gazety i która na przykład wisi na mojej ścianie, dlatego że są tam od razu takie transparenty, są tam takie napisy, hasła z naszych, z naszych strajków, które można wykorzystać jako właśnie super plakat na ścianie albo nakleić to na transparent i używać to na strajkach, więc jest to super funkcjonalne, a też bardzo inspirujące. Tam jest taki wielogłos osób, które działają w młodzieżowym strajku i mówią o tym, dlaczego to robią i dlaczego to jest ważne, więc myślę, że gazetę strajkową.
Czego można tobie życzyć i nam wszystkim?
Praw człowieka i sprawiedliwszej Polski. Myślę, że to będzie piękne.
Niech się spełni.
Bardzo dziękuję.